Marcin Najman, no muszę przyznać, po historycznym zwycięstwie gilotyna, to nawet ja byłem zaskoczony.
No widzisz, a chciałeś bodajże jakiejś niespodzianki.
Dokładnie. A ty powiedziałeś, że nie będzie niespodzianki.
Ale jest.
Ale jest. A przyznaj się, ile tego parteru tak naprawdę trenowałeś do tej walki?
Ja trenowałem bardzo dużo tego parteru z Mirkiem Oknińskim, nawet nie tyle do tej walki, co do poprzedniej. I to, że tak się to wtedy zakończyło, to, no to mogę tylko ubolewać. Natomiast ja te rzeczy przerabiałem i tutaj jeszcze w tym momencie bardzo chcę podziękować Robertowi Kosteckiemu, oprócz tego, że Mirek mi bardzo dużo pomagał, to Robert Kostecki również włożył kiedyś bardzo dużo pracy w to wszystko i dzisiaj, mówiąc szczerze, no instynktownie to zrobiłem, także już nie uderzałem go, bo nie wiedziałem za bardzo, co z nim zrobić w takiej pozycji i instynktownie przyszła ta gilotyna.
Czułeś, że twój rywal Michał Dobias gdzieś tam odpływa?
Nie mam takiego doświadczenia, nie wiedziałem i powiem szczerze, że jest mi bardzo przykro z tego powodu, natomiast
Bo chciałeś bić jeszcze po. Chyba.
nie. Chodzi o to, że jakbym wiedział, że odpłynął, to bym puścił, ale nie wiedziałem.
Rozumiem. To rozumiem, że znaczy inaczej, Mirosław Okniński jako posiadacz czarnego pasa ma moc nadawania pasów, to teraz białego powinieneś na niebieskie ewidentnie, brazylijskie jiu-jitsu.
Nie, jeszcze pozostanę przy białym.
<laughs> Dobrze, w takim razie jakieś takie kolejne cele, które sobie wyznaczasz w MMA bądź w innych sportach uderzanych?
Tutaj z moim partnerem biznesowym, z którym będziemy w przyszłym roku organizowali gale bokserskie, planujemy wielkie wydarzenia bokserskie. To jest moja dziedzina i na tym się skoncentrujemy. Co do MMA, to ja nie chcę dzisiaj nic mówić, bo po prostu nie wiem. Mówiąc szczerze, jestem za dużo emocji, mówiąc szczerze, ja jestem cały czas tak zaskoczony tym, jak się to potoczyło.
Za dużo emocji.
Bardzo się cieszę, bo te dwa kopnięcia, które zainkasowałem, no, pokazały, że to jednak był kickbokser.
Widziałem twoją koncentrację na zapleczu, to tak sobie wizualizowałeś tą walkę, czy zupełnie inaczej? W ogóle jaki był plan tak naprawdę?
Miałem wejść w niego rękami i tak naprawdę czułem, tylko nie chciałem też, że tak powiem, no dać się skontrować tą nogą i czekałem na swój moment. No, gdy podszedł, uderzyłem bodajże dwa sierpy i wtedy się znalazł bardzo blisko mnie gdzieś, nie wiem jak to nawet, muszę to zobaczyć jeszcze raz.
I na koniec wszystkim niedowiarkom, którzy w ciebie nie wierzyli, co chciałbyś przekazać?
Nic.
Okej, dziękuję w takim razie, powodzenia, gratuluję.
Dziękuję.